Drogi Raczku, droga Raczko, to wylosowane przeze mnie karty dla Ciebie na nów. Jeśli koniecznie potrzebujesz dokładnych dat, to szczegóły są w opisie pod filmem. To czytanie jest od czwartku do czwartku. I co my tu mamy? Mamy bardzo dużo potrzeby odpoczynku, resetu i troszkę o miłości będzie, troszkę o nauce. No to do dzieła. Do niektórych raczków może nadejść oferta romansowa w giermku buław. Natomiast to jest taka bardzo, wiecie, świeżutka energia, jeszcze nie rycerz, jeszcze nie król. Albo raczek, albo raczka, albo osoba, z którą ty jesteś blisko gdzieś tam myślami, przychodzi do ciebie z propozycją albo zupełnie świeżego romansu, albo może odnowienia jakichś uczuć. Naturalnie życzę Wam najbardziej tego, żeby to było odnowienie uczuć w istniejącym związku, ale może to być romans. No i w tym giermku buław mamy też taką sytuację, tak jakby się ten młodzieniec przeniósł w czasie. Widzicie, taki bawarski strój, niemiecki trochę z jednej strony, a z drugiej tak jakby wylądował w starożytnym Egipcie. I on studiuje tutaj, przyklęknąwszy na kolanko, hieroglify. Może tak być, że niektóre raczki chcą się doszkalać i chcą się uczyć, chłonąć jakąś wiedzę, być może po to, żeby jakoś to mogło później się przełożyć na rozwój zawodowy i jednocześnie rozwój finansowy. Więc może Wam takie myśli w wakacje chodzą po głowie. Może jakieś studia podyplomowe jesienią, kto wie. No i karta środkowa, <coughs> przepraszam, wisielca, mówiłaby nam o tym, że albo raczek, albo raczka, albo ta osoba, z którą gdzieś jakaś emocja cię wiąże, albo gdzieś do ciebie zmierza z tą emocją ta osoba, potrzebuje sobie to przemyśleć, bo nie jesteście pewni, pewne, czy to jest dobra decyzja. No i tutaj już więcej nie pomogę, czytanie ogólne, sami musicie oczywiście naturalnie zawsze tę decyzję podjąć. No i w karcie czwórki mieczy, skrajnie po prawej, możemy mieć sytuację, że raczki są najzwyczajniej w świecie przepracowane i potrzebują albo się udać na zasłużony urlop, a może już na tym urlopie jesteście i sobie po prostu leżycie w jakimś chłodku, może z zimnym drinkiem, albo po prostu potrzebujecie się wyciszyć, bo macie za dużo na głowie. I wtedy, wiecie, rekomendowałabym nawet taki prosty sposób, kwadrans dla siebie w ciągu dnia. To oczywiście jest trudne, na przykład jeśli jesteś matką piątki dzieci albo zapracowaną bizneswoman, albo ciężko pracującym chłopakiem, no to może być ciężko, ale wiecie, wykrojenie takiego kwadransa Bez telefonu w ręku, zderzenie się z własnymi myślami może tylko pomóc każdemu z nas. Serdecznie polecam. Sama się tak staram robić. No to co, drogie raczki, bardzo dobrego tygodnia nam wszystkim. Pozdrawiam serdecznie.